Cześć, witam w piątym odcinku This War of Mine. Mamy dzień szósty i będziemy kontynuować losy naszych bohaterów. Jak wiemy, Pawle był na poszukiwaniach. Jest głodny, lekko chory, smutny i wyczerpany. Bruno głodny, nadal ciężko ranny, ale dochodzi do siebie. Smutny i Bruno bardzo głodny, ciężko ranny, przybity i zmęczony. Ja może od razu Pawla położę do łóżka. Tutaj spróbujemy się może opatrzyć Bruno. Niech się Bruno opatrzy. Pawle pójdzie się położyć. <clears throat> Tak jak wspomniałem, mamy dzień szósty, więc pomału, pomału zbliżamy się do, myślę, takich już bardziej ciekawszych wydarzeń w tej grze. Mam nadzieję, że wkrótce będzie lepiej. Ciężko ranny, opatrzony, bardzo głodny. Może niech Bruno zje nam zupkę. Rzeczy na wymianę najpierw zjemy sobie. Dobrze. To może jeszcze po drodze tutaj zjemy konserwę i zaraz otworzymy. I teraz możemy wyjść porozmawiać z handlarzem. Lecz niestety pewnie nie uda nam się nic ciekawego wymienić. Tylko że nic ciekawego nie mam. No bardzo bym chciał właśnie ten wytrych z powrotem. Myślę, że co my możemy oddać? Tutaj na pewno tytoń. Plantacje. Co to są? Zioła. Zioła, rozmaite zioła, których można użyć do wytwarzania leków i skręconych papierosów. Myślę, że na razie też możemy. Damy trochę wody. Może trochę jedzenia.
No za jeden wytrych to jednak trochę dużo chyba sobie. Aha, czekajcie, bo my chyba już tutaj mogliśmy dobrą chwilę temu dostać to. Tak, dostaliśmy? Tak, to moja pomyłka. Przepraszam, w każdym razie zobaczymy, co ma dalej. No żadnych leków. Nie, tutaj są jakieś antybiotyki. No niestety nic więcej wartościowych rzeczy chyba nie mamy. Jedzenia nie dam, jeszcze mogę dać trochę wody, jeżeli to się nie uda. Tak, no niestety to zrezygnujemy w takim razie. Nie potrzebujemy nic więcej. Zobaczymy, czy możemy może ulepszyć już nasz warsztat. Mam nadzieję, że tak, chociaż nie wiem, ile nam tam było jeszcze potrzebne drewna. Czy mamy już tak? Możemy ulepszyć nasz warsztat. Aha, nie chcę tego robić? Chcę to robić. Dzięki temu, że ulepszyliśmy nasz warsztat, możemy zrobić tutaj kilka nowych rzeczy, między innymi chociażby gitarę, która no nie jest nam potrzebna. Kolektor deszczu. Myślę, że to jest bardzo przydatna rzecz, tylko w którym miejscu można go ustawić? Można tutaj, w takim razie ustaw. Dochodzi czwarta, niedługo będziemy wybierać się na kolejne plądrowanie. Tracę za dużo krwi, potrzebuję pomocy. To i tak bez sensu. Nie daję sobie rady. Spokojnie, chłopaku, wytrzymasz jeszcze trochę. Mam nadzieję, że nadejdą lepsze czasy. Zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejsza noc.
Dobrze, mamy... Aha, dobrze. No, schodzimy na dół jeszcze. Słyszałem od znajomego, że aparat bimbrowniczy się bardzo przydaje, ponieważ bimber jest bardzo cenny, jeżeli chodzi o wymianę. Zobaczymy, czy możemy to zrobić. Nie, już niestety nie możemy. Więc pomału musimy się pewnie zbierać na atak jeszcze. Dosłownie chwila. Pawle jest głodny. Spróbujemy może w końcu otworzyć te drzwi, albo najlepiej zejść na dół, chociaż już i tak pewnie nie zdążymy przed zmrokiem, ale mimo wszystko zejdziemy na dół. Tak, jest noc. Nie ma żadnej nowej lokacji, jak widzę. W takim razie Pawle będzie szukał zapasów w piwuszku. Może Marko będzie w tym momencie czuwał, będzie spał w łóżku. Gdzie tym razem się wybierzemy? Artyleria wiele razy ostrzelała szkołę. Piwnica w większości pozapadała się. Dlatego być może warto wziąć ze sobą łopatę, a także inne narzędzia. Ponoć w budynku schronili się bezdomni. Posterunek wojska, niebezpieczeństwo, zaciszny dom. Budynek ten znajduje się niemal na nienaruszonym osiedlu domków jednoto. Zaciszna okolica pełna uroczych willi z gankami i ogródkami. Większość wciąż jest zamieszkana, a ich lokatorzy próbują wyjść. Nie ma tu czego szukać, chyba że zamierzasz kraść. No, nie byliśmy tam, w takim razie spróbujemy mimo wszystko. Weźmiemy może ze sobą wytrych. Szukaj zapasów. <clears throat> Jak to się skończy, też sobie kupię taki domek. Na razie standardowo oczywiście bierzemy wszystko. Później będziemy ewentualnie patrzeć, co nam się przyda bardziej, co mniej. Tutaj są jacyś staruszkowie.
No niestety przykro mi jest ich okradać, ale tak jak już też wspomniałem w którymś odcinku, no jeżeli gramy jakimiś bohaterami, to moim zdaniem przede wszystkim powinniśmy skupić się na tym, żeby oni mieli zapewniony dobry byt. Jeszcze może kostki cukru. Tak. Chodź. Zobaczymy, co mają na górze. No, tego nie potrzebuję. Tego raczej nie będę potrzebował. Skręta wyrzucam. List dziadka Bernarda do Alena. Bardzo się cieszymy, że podoba ci się u cioci. Wojna nie jest dla dzieci, na szczęście niedługo ma się skończyć. Babcia czuje się lepiej. Miałem ci tego nie mówić, ale schowała trochę mąki na twoje ulubione ciasteczka, a ja obiecuję, że jak wrócisz, naprawię huśtawkę. Nie mam wrażenia, jakbym tutaj był, chociaż teoretycznie nie powinienem. O, jest coś do opatrunku. W razie zdecydowanie to jest ważniejsze. Bierzemy. Tutaj nic nie ma. Spróbujemy jeszcze odwiedzić tak na szybko dół. Tak, no i dlatego przydał nam się wytrych. Nic wartościowego. Chociaż tutaj przyda się na handel, tak, zdecydowanie weźmiemy to.
Zamknięte. Tutaj tak nic nie ma. W takim razie pomału będziemy kierować się do wyjścia. Jeszcze bym chciał zobaczyć, czy tutaj coś mamy. Tutaj też są drzwi zamknięte. W takim razie pomału możemy kierować się do wyjścia. Zobaczymy, co się działo w domu. Pawle wrócił. Dzień siódmy. To nie była dobra noc. Poszukując zapasów, Pawle znalazł parę ciekawych rzeczy. Bruno był wściekły i pokłócił się z nami. Nie mogliśmy go uspokoić. Bruno czuje się znacznie lepiej, musimy tylko mieć na niego oko. Marko ma paskudne rany, to poważna sprawa. Tak, ranny dochodzi do siebie. Bruno głodny, ciężko ranny, przybity. Tutaj zaszła jakaś kłótnia, najwidoczniej pomiędzy naszymi bohaterami. Ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do lajkowania filmiku, zostawiania komentarzy i subskrybowania kanału oraz zapraszam na nasz fanpage na Facebooku. Do usłyszenia, cześć.